Witam Państwa na sesji otwarcia ofert w ramach postępowania dotyczącego zadania pod nazwą Dostawa trzech pojazdów do przewozu odpadów zmieszanych i segregowanych. Otwarcia ofert takich oceny dokona komisja powołana zarządzeniem wójta gminy Szczytno w składzie Sebastian Niemielski, pan Marek Godlewski, pan Jan Lisiewski. Kryteria oceny ofert: cena sześćdziesiąt procent, okres gwarancji czterdzieści procent. Zamawiający podzielił zadanie na dwie części. Na część pierwszą zabezpieczył w budżecie kwotę sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy siedemset złotych, na część drugą trzysta czternaście tysięcy trzysta złotych. Wpłynęła jedna oferta, wpłynęła ona w terminie. Oferta przedsiębiorstwa Autohandel Skup Sprzedaż Marta Faltyńska, osiedle Kazimierza Wielkiego dwadzieścia przez trzy, osiemdziesiąt dziewięć sto Nakło nad Notecią. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto z podatkiem V A T. Część pierwsza sześćset osiemdziesiąt dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. sześćset osiemdziesiąt dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Okres gwarancji bez limitu kilometrów sześć miesięcy. Część druga. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto z podatkiem V A T dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych. dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych. Okres gwarancji bez limitu kilometrów sześć miesięcy. Była to jedyna oferta. Na chwilę obecną dziękujemy.